Znowu Monsterem chcesz grać?
<laughs> A co, nie chcesz, żebym grał?
Możesz. Nie przeszkadza mi.
Ej. A co zagram Meteor Goliathem tym razem. O, odblokowałem nowego perka. Jednak ten jest lepszy. No powiem ci, że jak wiesz, akcja się dzieje, to cię słabo słyszę.
Tak? No nie dziwię ci się.
No. Czemu?
No jak? Tyle kurwa dźwięku.
Kurwa. Coś stało?
Krzesimir jakiś.
A nie, dobra, ja wyciszyłem.
Krzesimir Krzyworyj. Konsument Krzesimir.
Wyciszyłem czy co? Tak.
Wybrałeś stwora?
No ja już dawno czekam na was.
Ja już wybrałem.
No, kogo obrazek się nie wyświetla?
Chuj.
Mój? Tylko? Niemożliwe. No ja już wybrałem. Wszystko mam ok. Dziwne. Zrobię back jeszcze. Pach, accept. No i co? Może u nich ktoś jeszcze nie wybrał.
Ty, o której jest kurwa mecz? Dzisiaj? Pewnie już kurwa leci.
No już kurwa pół godziny leci.
Ja pierdolę, poczekajcie sobie włączę, będzie w tle leciało.
<laughs>
Ja sobie też włączę, ale bez dźwięku. No Francja rozjebie, no.
Halo kurwa, jedynka, odbiór. 0-0. Kurwa, nie wiem komu kibicować obu drużynie.
Ja Francji kibicuję, nie cierpię tu. Portugalia się prześlizgała tam kurwa tak, że to jest masakra.
No nie, Portugalia to kurwa, to jest w ogóle jakiś śmiech na sali, że się znaleźli w finale.
No. No mówię, to mogliśmy być my, nie?
Równie dobrze, można tak powiedzieć.
Mm. No i ten.
Ile oni kurwa wygrali meczów? Jeden chyba, czy dwa.
Nie wiem, no my żadnego, my, ale słyszeliście, my przez całe Euro nawet przez ani jedną minutę nie przegrywaliśmy meczu, nie?
Bo albo karne kurwa, albo remisy. No, to jest dobre, co?
Jo.
O kurwa, Portugalia coś tworzy.
O, jest ten kurwa Predator zapierdala.
Dobra. Pa, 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 kurwa. Dawaj, podawaj do mopa. No, zjebałeś.
No ale ten gościu jest młody, on ma 19 lat, nie?
No, kurwa, w moim wieku jest.
No. No tak jak kapustka, nie?
I w reprezentacji se zapierdala.
Tak jak kapusta.
Cały czas ta sama mapa jest czy inna? Nie, to jest inna.
Fan fucking test.
Irliru.
Jak ja słyszę Tiruriru, to ja wiem, że znowu coś kombinuje, kurwa.
<laughs> A zapierdalać, kurwa. Ja myślę,
Kurwa, jak często tego skanera możesz używać?
nie wiem, nie mam podanego cooldowna.
Ale drugi raz już użyłeś.
No tak. No to, że inni kurwa tego nie używają, to ja nie wiem, moim zdaniem to się powinno spamować tak często, jak się da.
No nie no, bez przesady też. To by było zbyt OP.
Czemu? Znaczy nie no. Chodzi mi o to, że inni po prostu jak innymi graliśmy, to kurwa sobie przypominali raz na minutę o tym.
No tak, tak.
Albo na dwie.
Sebuś, zjebałeś.
Co?
Zjebałeś, Sebuś.
Czemu?
Stałeś obok mnie.
No wiem.
No i czemu bariery nie zamknąłeś, kurwa?
Bywa.
No jebany nie widział mnie.
Kurwa, że go strzałką nie trafiłem.
Widzicie go?
Sebuś, ty jesteś gdzieś oddzielony, ja cię kurwa znajdę.
I kurwa zamknę.
Kurwa. Jebany tracker. Ten tracker jest przyjebany, to za mocno trochę dali. Ale zrobili to po to, żeby grać dynamicznie potworem.
No.
No co, wcześniej to było takie, że był spokojny, że sobie kampił, jadł, jadł.
Nie no, wiesz, jak uciekł, to ciężko było go znaleźć bez tego. Dopiero jak nie spłoszył ptaków. Kurwa.
The monster has evolved.
No jebańce znaleźli. Jak ewoluowałem.
Monster trap.
W dobrym momencie, co?
Aha. Zgłosiłem to jest niewielkie, ale chyba ten kurwa.
Hunter down.
A to jest hunter.
Medyk to był dobrze.
Dropship timer increased.
Pies ich upierdoli, kurwa. Ja pierdolę.
O.
<coughs> Medyka mieliście słabego.
Ci
Słabo was leczył. No i zresztą support też musi tarczę dawać cały czas, nie?
No pewnie.
Ta support musi patrzeć na tego, kto jest atakowany i on musi mu tarczę cały czas dawać, tego, kogo aktualnie bije.
No ja się staram, kurwa, bić ciebie i co z tego? Mi nie pomaga.
No ja...
Ale kim ty grałeś?
A w ogóle ten, ja jako w ogóle ten tropiciel, kurwa, podczas bitwy się czuję najmniej użyteczny, tylko napierdalam w ciebie.
Znaczy on tymi granatami dużo możesz zrobić, nie? Bo to oznacza mnie chyba nawet zwalnia. Dużo łatwiej jest wyhaczyć tego potwora.
A. Znaczy to napierdalam na początku, a później jak się tarcza kończy, żebym wiedział, gdzie spierdoliłeś.
No. No tak, ale jak właśnie zaczyna uciekać, to warto mu też to rzucić, łatwiej go wtedy odszukać, nie?
No.
No nie pamiętam, co on ma tam jeszcze za umiejętności. No ten tracker, nie? Ten tracker to dużo robi. Nowy, z kim ja muszę zagrać? Assaultem, nowy, zabieram ci Assaulta.
O kurwa, dwie prymy bareliny leżą. I udałem, kogo boli bardziej.
<laughs>
A nie, zajebali baniakami konkretnie. Kurwa, ja w przedszkolu podobnie zajebałem.
Nowy, zmień z Assaulta na coś innego.
Kurwa, nie mam na co właśnie.
No zmień. Pograj każdą klasą, kurwa. Bo ty, ja wiem, bo ty jesteś kurwa nygus, tylko nie chce ci się wspierać drużyny, tylko patrzysz na siebie, kurwa. <laughs>
No preference.
Uuu, Seba Monster będzie.
Play.
No co muszę, kurwa.
Trzeba się nauczyć, tak?
Jo.
Czy Meteor Goliathem grać, tak?
Widzę, że nikt nie lubi grać kurwa trapera, mam już bardzo się nim przyjemnie gra. Ej, kurwa.
No znaczy zależy jakiego trapera, tam później trapery niektóre to są konkret, powiem ci, nie? Jest chyba traper jeden, co ma dodatkowego psa, nie? Takiego, to znaczy psa, no to jest też taki potwór, kurwa, jak krowa trochę.
Co jest? Kurwa, no.
Na razie bez perków, jeszcze trochę i będę miał...
No to jeden perk masz podstawowy, nie?
Tak, jeden podstawowy mam.
No. Braliście, bo żeby...
Nie, ten jeszcze...
Tak.
A nie, dobra, wybrał. No coś jest chyba nie tak.
Już jest okej.
Ta jest. No, 2 minuty w pierwszej połowie już doliczone.
Kurna, jak woskami musnął.
Gość jaki ma ryj, kurwa, z tego. Takiej muchy.
Co, co?
Gości ma taki ryj jakby od muchy, czy coś takiego jakby, wiesz. Skin.
A to ma, no, to ten. To jest jeden właśnie z tych, z postaci. To są postacie wszystkie, nie?
Medyk?
Nie, nie wiem, czy to jest medyk.
Medyk chyba.
Nie wiem, czy to nie jest traper, albo... Nie wiem, nie kojarzę tych postaci, bo one były płatne na PS4.
Poczekaj, kupowałeś grę na PlayStation 4 i kurwa musiałeś jeszcze dodatkowo płacić za postacie?
No to były DLC, nie? Miałeś podstawowe postacie, nie?
Ja pierdolę, kurwa, dziwię się, że ludzie się na
Miałeś
Markov, what
nich wkurwili.
tam kilka podstawowych postaci, miałeś tam kod też w grze, że mogłeś
kind of suit is that? Is that a battle suit or what?
Salge.
sobie użyć.
Did you just tell me to fuck off in Martian?
Tam też miałeś dodatkowych postaci, no ale reszta była płatna, nie?
Space and low gravity environment suit.
No.
A welding suit.
Co ludzie się mogli wkurwić, co?
You were an orbital welder.
No, no.
Yes, and you were a scientist, a biologist.
To nie jest Battlefield, że wszyscy im wybaczają i kupują wszystko jak leci.
Well, I like to think I still am a scientist.
No ale widzisz, już dużo gier przechodzi na ten właśnie model DLC darmowych, nie?
Your grenade launcher, is that a scientist's weapon?
Czyli GTA już to naprawdę dużo robi.
No.
Plants vs. Zombie też tak robili, nie?
We are hunters now. Our only nation?
W dużo grach zaczyna to być.
Battle. Our only language? Steel.
No, mam nadzieję, że to będzie dobra moda, która przejdzie.
Wow. All right then.
O. No i śladów w ogóle nie widać.
Dobra.
Dobra, gdzie jest ten?
Little advantage for everyone.
Wiecie, że jak nie macie jetpacka pod ścianą jesteście, to za free podlatujecie.
Tak. Wiem. Przydatne, gdyby nie to, to byłbym w dupie. Nowy, nowy, gdzie jesteś?
Nowy od razu na stealtha poszedł.
Okay, back to normal.
Lubię tego Lightning Guna. Flame Tower jest trochę gorszy. Tutaj nie ma tego podsumowania, bo na PlayStation 4 było takie podsumowanie z mapką.
Dzień dobry! Dawaj go, kurwa, zamykaj! Ła, napierdala mnie.
Monster domed.
Guards ready!
Oj, nowy, wpadłeś na lot, spierdalaj znowu. Nowy na locie stoi.
Dome coming down.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Wykorzystuj te skoki, bo masz 3.
Nie, nie chcę?
Ale nie na takie dystanse, nowy. Musisz, wiesz, gdzieś daleko skakać. Wysoko celownik trzymaj.
That's enough of that.
Naładuj sobie 3 skoki i postaraj się, wiesz, z wysokich miejsc skakać.
Darting them! Gonna need a minute.
A kopyto cię cały czas ładuje strzałkami, także musisz uciekać. Pamiętaj, że przez jakiś czas będziemy cię jeszcze widzieć. No już się oddaliłeś 70 metrów.
Dome ready.
Jeszcze jesteś ten, namierzony. Uciekaj cały czas na fulla. Dobra, zniknęła strzałka. Teraz możesz się skitrać.
Eat this! Blitz Leopard!
Okay, back to normal.
No, ten... Wysokość skoków o 500% zwiększona i kurwa pięknie. Te ślady tak dziwnie wyglądają, że ciężko stwierdzić, w którą stronę on stawia te kroki. Tu jakiś albinos leży.
Jetpack. O, dobra, to wolę jetpacka. Dobra, kopytko nam ciebie wyśledził. No wyźrej ile się da, żebyś ewoluował.
Faster, faster, faster! There, out in the distance.
Widział cię, bo oznacza cię.
Monster trap.
No kurwa.
My jesteśmy daleko, ale uciekaj, chowaj się po wyżynach, skacz. Tak, żeby było jak najciężej cię ten dorwać.
Zajebać go muszę.
Ja go możesz zajebać, ale my już wchodzimy w arenę.
But you can't hide. Big gun's still charging. Come on! Tracking gun ready.
Uciekaj, skacz.
No kurwa, staram się do tego.
Do góry, do góry, do góry, nowy. No musimy jetpacki korzystać, żebyśmy marnowali jetpacki. No to nie wejdzie chyba.
No jaka lipa.
Healing field is online.
Dobrze, dobrze. Właśnie za takie skałki się chowaj. Uciekaj stąd, kurwa. Bariera, uciekaj, uciekaj.
Dome coming down.
Słyszę, słyszę.
Little advantage for everyone.
Chłopie, to zginę.
No ja wiem, już masz przejebane, ale walcz. Ucz się uciekać.
That's enough of that.
Tracking dart ready.
<laughs> Masz tak mało HP, że to jest masakra.
Zgubiłem.
Hunters win.
Okej.